Witajcie w drugim odcinku z gry FNAFa dwa. Jeszcze przed tym odcinkiem chcę was zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału z dzwoneczkiem i zostawienia łapeczki w górę. I nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie. Właśnie to jest szósta noc. Przeszedłem sobie. Mm, nie wiem jak, ale...
Hello, hello. Uh, what on earth are you doing there?
Co?
Uh, didn't you get the memo? Uh, the place is closed down, at least for a while.
O mój Boże, Jesus!
Someone used one of the suits. We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it. Now nothing's acting right.
Ja, ja, i który... Już mi zaraz wyskoczy, to się przestraszę.
Listen, just finish your shift. It's safer than trying to leave in the middle of the night. Uh, we have one more event scheduled for tomorrow, a birthday.
O kurde. Czy to nie jest lekka przesada?
Wear your uniform, stay close to the animatronics, make sure they don't hurt anyone, okay?
Mm. A koleż.
Uh, for now, just make it through the night. Uh, when the place officially opens again, I'll probably take you back myself.
Proszę, idźcie sobie.
Okay, good night and good luck.
On chyba powinien mi, mi zaraz wyskoczyć jakoś, nie wiem. Ale coś takiego. O kurde, nie! O, Jesus. Miniatur... Miniaturka będzie już... Będziecie wiedzieć, jaka będzie. O mój Boże, ale się przestraszyłem. Co? Co to jest? Co to jest? Ej, co to jest? On gdzieś mnie zaprowadzi. Napiszcie. Gdzie on jest? Eee, nie wiem, co to było. O mój Boże, Jesus. O mój Boże. Czekajcie, naładuję sobie tam. Zaraz na pewno tam będzie Bonnie stał z Foxym. Jak obstawiacie?
Tego nie ma? Nie mogę na razie. O, o kurde. Idź sobie. Yy. O, dlaczego ty tu jesteś mi, Freddy? O Jezus. Proszę, proszę, nic mi nie rób. O kur... Po prostu fajnie, prawda? Po prostu fajnie. Czekajcie, muszę zobaczyć, którą minutę. Okej. Dobra, ja sobie tutaj... Czekajcie chwilkę. Dobra, witajcie, bo tutaj... Nie wiem, co się dzieje, jakaś muzyka. To źle oznacza? O Jezus! O! Czego marudzą? Ja ruszać się nie mogę. Ja ruszać się nie mogę. Co jest? Poczekajcie chwilkę. Nie wiem, co to było. Dobra, y, oto tym odcinkiem możemy zakończyć. Dzisiejszy odcinek nie był taki długi, lecz straszny bardzo. O mój Boże. No to się widzimy do następnych odcinków. I przypominam o subskrypcji, jak jesteś nowy lub nowa, z dzwoneczkiem i zostawienie łapeczki w górę. I jeszcze yy, możesz napisać w komentarzach hashtag robot. Będę bardzo Wam wdzięc-, yy, wdzięczny i przypnę Wam serduszko. No i co? Widzimy się do następnego odcinka. Pa!